Sesela!
Co jedzie?
Lucyko.
Mroczku.
Sesela!
Przyjechał? A. Widziałeś, co otworzył?
Si.
Co otworzył? Drzwi?
Mama! Piosenki!
No, następny. Zobacz.
Drugi.
Ale żeśmy zmaścili. No, powiem ci.
A tata jest sędzi!
Następny. I przyjechał. Będzie ruszał. No.
Maria Saska.
No, możesz mu pomachać. O, i tamten też rusza.
I tamten!
No, oba ruszyły naraz.
I si. I mama drugi.
No. Przyjechały razem i odjechały razem. No, trzech nie ma, chociaż ludzie się już zbierają.
Aha.
Mhm. No poczekaj, tata sobie wstanie. I ten pojechał.
A ty nie.
A ten nie.